Ostatnim materiałem, z którym będziemy mieli do czynienia, będzie aluminium. To, w jaki sposób obchodzić się z aluminium, pokażemy Wam na takiej monetce jednozłotowej. O czym musicie pamiętać przy pracy z tym materiałem, to to, że tak jak cyna i ołów, aluminium jest bardzo wrażliwe na alkalia, czyli nie nadaje się do tego, żeby traktować to amoniakiem, węglanem czy jakąkolwiek inną zasadową substancją. Poza tym ma dość miękką powierzchnię, ale zawsze można próbować usuwać zabrudzenia mechanicznie lub po prostu zwyczajnie pod bieżącą wodą. Czyszczenie mechaniczne tej monety nie dało zadowalających rezultatów ze względu na to, że były tam zabrudzenia i tlenki na powierzchni tej monety, więc używamy odrobiny kwasu solnego przy bardzo krótkim działaniu do tego, żeby usunąć te tlenki z powierzchni. Możecie zobaczyć, że ona się robi od razu jaśniejsza. Jak będziemy zadowoleni z efektu tego czyszczenia, moneta pójdzie zaraz do gotowania. I ostatni etap, czyli nakładanie paraloidu.